Cześć, jestem Karol Marczak i jestem uczniem czwartej klasy ELO w Łaszczowie. Nasza szkoła ekologię ma w swoim DNA. Jej położenie powoduje, że z przyrodą obcujemy na co dzień. Zresztą sami zobaczcie.
Nasi uczniowie odnoszą wiele sukcesów w działalności ekologicznej. Tutaj szczególnie warto podkreślić i wskazać Karola Marczaka, który w roku 2022 uzyskał tytuł laureata w Olimpiadzie Ekologicznej na szczeblu regionalnym, a na szczeblu centralnym uzyskał tytuł finalisty. Natomiast w roku 2023 został zwycięzcą i laureatem konkursu Człowiek a Środowisko.
Osiągnięcia naszych uczniów są wynikiem realizacji różnych przedsięwzięć i edukacji ekologicznej. Na przykład akcji Sprzątanie Świata, czy organizowanej w naszej szkole od 2021 roku operacji Czysta Rzeka, w trakcie której sprzątamy brzegi rzeki Huczwa. Oprócz sprzątania pobliskiego parku, lasów czy jezior, wprowadziliśmy szkolny system segregacji odpadów. Bierzemy udział w ogólnoświatowej akcji Dzień Ziemi, a dzięki współpracy z Nadleśnictwem w Tomaszowie Lubelskim uczestniczyliśmy w wydarzeniu 1000 drzew na minutę. Włączyliśmy się też w akcję Sadzimy z prezydentem, sadząc drzewka w otoczeniu naszej szkoły. W naszej szkole organizowane są konferencje i spotkania, podczas których możemy poznać lokalnych pasjonatów przyrody. Nasza szkoła uczestniczy również w kampaniach edukacyjnych prowadzonych przez pobliskie WZO w Zamościu oraz organizuje zajęcia i warsztaty terenowe. Poprzez udział w licznych konkursach ekologicznych, fotograficznych oraz prowadząc gazetkę szkolną Starowiejski, promujemy region Roztocza. Nasza gazetka została trzykrotnie nagrodzona w edycji konkursu Lubelszczyzna Moja Mała Ojczyzna za artykuły Roztocze w UNESCO, Euroregion Roztocze i Lubelskie Lasy.
Nasza szkoła ma potencjał do tego, żeby jeszcze lepiej kształcić uczniów. Mamy odpowiednie doświadczenie, mamy fachową kadrę. Chcielibyśmy w ramach projektu utworzyć w naszej szkole pracownię ekoeksperymentatorium, a dodatkowo uczniowie nam podpowiedzieli, żeby stworzyć strefę ciszy leśnej, czyli strefę odpoczynku i relaksu dla młodych ludzi.